Witajcie ludzie, znowu gramy w World of Tanks.
Dzień dobry.
I tak dziwne z lampy się iskrzyło, ale nieważne. Tak, mamy przed sobą ISA ósemeczkę i nawet nie wiem, czym pojedziemy.
Ostatnio graliśmy w WOTA chyba z 2 tygodnie temu, bo nas wnerwił.
No, i kurde, ale klatki spadły przez tą grafikę.
Bo od tamtego nagrania, co ostatnio nagraliśmy, to było nasze ostatnie zagranie z WOTA, a tak to dziś było chyba z 2 tygodnie temu.
No.
I to właśnie nas wnerwiło, bo wnerwiło nas mocno.
Da. O, czekaj, muszę to komornikowi tamten selcem pokazać. Dobra. Ale tak. Dzisiaj...
A to już się pokazało?
Nie wiem, możliwe. Dobra, może teraz... Co to jest? Ktoś do mnie
A, bo to tak zepsuli.
No właśnie. I nie wiesz, czy ktoś coś do ciebie napisał, czy nie. Dobra, z góry mówię. Zagramy sobie ISem ósemką. Go.
A won.
Masz tam.
Bo ty ostatnio grałeś, to teraz ja muszę.
No nie musisz.
Zazwyczaj mi zawsze dobrze szło i sami, ale jak teraz będzie, to się zobaczy. Nie grałem w to 2 tygodnie.
O, fajnie, jesteśmy prawie najlepsi. I mamy GW Tigera P.
Tyle, że my mamy stokowe.
Ale mamy GW Tigera P.
A oni mają lore 150 51?
Ale to ma słabszą tubkę, częściej strzela, mniej zadaje. A nasze to jak piźnie, to może nawet rozwalić za pierwszym strzałem. Na przykład Elca. Ale w niego nie trafi, bo się za szybko ruszy.
Ale po co Elca? Jak na przykład Isa trójeczkę może jednym strzałem rozdupcyć.
No prawda, czyli i trójeczka to to samo prawie co Tiger dwójka, bo to jest na równym tierze. Więc
I kurwa chcę wejść do bitwy.
Tigerowi dwójce by zostało parę tych punktów życia. A, zapomniałem, no. Przez tę aktualizację powinni zepsuć to, że się dłużej ładuje, bo oczywiście grafika swoje tam wymagania ma. Mimo że my mamy praktycznie na niskie, czy tam minimalne. Ja to pięknie jak chodzi, no normalnie poezja. I to jest...
A może to, że War Thunder się pobiera?
Nie, to nie ma żadnego związku.
A, to idzie do lagów, a nie do...
Procesorka.
No, nie do procesorka, prawda, prawda. Już mapa się skończyła, chyba już jest środek bitwy. O, u nich już jeden zginął, mogłem ja go wykończyć, ale nie.
No.
Kurde.
Ojać.
Ale to spotkaniówka, także mi tak bardzo tam coś nie grozi.
Że chyba jakiś taki elc do ciebie podjedzie, cię wyspotuje.
A lorka mi rozdupcy.
No.
Ale chyba zanim wejdę, to wygramy.
Czekaj, spokojnie, na razie samych słabkich ludzi.
A może przerwać?
Oj, po co?
No bo patrz, jeszcze nic się nie załadowała, a już trzech im rozwalili. Zaraz będzie czwarty.
Dobra, no. Pist. ZW.
ZW. No, chyba Fraps temu przeszkadza. Oczywiście znowu mamy dalej te podstawowe gówniane mody, które są ohydne.
Znaczy bez modów ogólnie mówiąc.
No, bez modów, bez modów, prawda.
I wygrywamy. Cudem. O, nasz GW Tigerek walnął.
Nic nie zrobił niestety. Lagi kurde mam.
Zaraz go zwalę.
Nic.
No. Co my tam mamy? ST1.
Nie lubię tego celownika. Co prawda taki celownik mógł być w czołgach prawdziwych. Znaczy, naprawdę w czołgach taki celownik mógł być.
I pewnie był.
No i pewnie był, ale... No kurde, to jest gra bardziej taka... No... Zręcznościowa, czy jak to tam, nie wiem jak powiedzieć to.
No, zręcznościowa taka, o. Powiedzmy. Pewnie nic nie zrobisz. A tu pocisk leci.
Gąski. To jakoś szybciej mi się w ogóle wieżyczka rusza strasznie.
Bo masz stokową.
A no też prawda.
O, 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 o! O, dupka. No.
No do chypana.
Wiedział, że trzeba się schować.
I nawet nie mogę przybliżyć, patrz.
Z tamtym pięknym modem to do tamtego typa strzelam. I se szósteczki.
Mam taką nadzieję. No barany, wycofujcie się.
Gościu ma 5 HP. Wal. Dzięki kamyk.
W chuj!
Wyspotowałem.
Ty, szybki jest ten czołg.
Czekaj, ledwo co cię wyspotowali, teraz będę tu walić.
Chyba silniki poprawili czołgom, tak mi się zdaje.
Ta.
Bo tak jakoś strasznie szybko się gówno rusza.
Już przegrywamy.
A jak?
Bardzo pięknie. Wprost zajebiście proporcjonalnie do zajebistości tej gry. 4 na 5.
Ta.
Nie no, 3 na 5 jak już.
Ostatnio zawsze nam się takie debilne teamy trafiają. Dlaczego tak? To jest... nie wiem.
O, co my tam mamy?
I coś skacze, nie wiadomo dlaczego.
Pewnie to samo co z tym. Tego nie przebijesz, ale... Wal.
Bok!
Kurwa maciak!
Jedna z gąsienic uszkodzona.
A, jeszcze, no, mnie wykryli.
Nawet nie wiadomo co to... A, to 15.
Ale się posunąłem. Bo lag chyba. No. <laughs> Lag. <laughs> Lag.
Co my tam mamy? Cel?
Hugo.
No i czego strzeliłeś?
Bo nie mam cierpliwości, a co?
Never mind. Bok.
To musiał poczuć.
No.
Kurmać, trafiłem go! I to za dużo! O, patrz, jak pięknie, jak pięknie.
Przegrywamy.
Dobra, jadę, bo od dupy strony biorą.
KW5 se rady nie da. Oj, oj, oj. Kapują bazę. Oj, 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 oj.
O, rozwalili nam ryby. Pięknie. Tak oto wygląda gra World of Tanks. Nie wiem. Kurde, czy my rzeczywiście mamy aż takiego pecha? Aż takiego pecha?
Tak.
Ostatnio bez przerwy przegrywamy i to bez litości.
Gościu powiedział, żebyśmy się pośpieszyli, zdechli. I tu pyk, co się nam pojawiło. Na wprost ciebie coś się pojawi. No. I ósemeczka.
O, wpytę.
Zasłona dymna.
Pewnie będę z górek strzelać.
Tak, odsłoń płytę dolną, dobrze.
A bój.
Chyba szybkostrzelny jest.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Ty, dolna płyta, przybliż.
Kierowca zginął. Stoimy.
Dupa gówno.
Gąsienica zerwana, stoimy!
No pomocy.
Tym go nie pokonamy.
Pięknie w kant.
Trafienie w przedział amunicyjny.
O, pięknie.
Straciliśmy część pocisków, ale nie doszło do eksplozji. Dostaliśmy w ciało.
O, dziękuję. No i gówno.
Czołg zniszczony.
Tak. Jeszcze on miał chyba najlepszą lówkę.
No. No chuj, dobra. Dlaczego? Co to jest? Dlaczego tak gówno mnie losuje? Dlaczego tak zawsze przegrywam? Bo co? Bo stok?
A jej strójeczka to nim się pięknie jeździło.
No, pięknie, aż teraz mi żałość. KW1 chcę mieć KW2, bo to ma troll działko.
To dawaj.
Czekaj, ile do tego KW2 jeszcze zobaczmy?
Okaże się, że już.
Nie.
4000. Da.
Ponad. Czy te...
A na co to zbierać?
Nie wiem. Dobra, to będzie KW2 szybciej. No nie.
No.
No, co prawda chcę ją mieć. No porażka, kurwa.
Pięknie. Dziękuję, gro.
Dlaczego taki pech? Dlaczego taki walony pech? Już w tą grę chyba nie gram, już mi się znudziła.
<laughs>
Chyba konto sprzedam. No nie? Albo nie wiem, co zrobię.
Nie no.
Chyba że na takich małych mógłbym grać. Bo te duże to nie.
Znaczy nie, no by gniło przez jakiś czas później, by się kiedyś sprzedało.
Prawda. A, zapomniałem, chyba muszę zrobić cięcie. Tak?
Ale nie, już patrz, idzie.
Ale będzie szybciej, bo to Fraps troszkę procesów zajmuje.
Nie wiem.
O, albo je. Dobra, dupa. No dawaj, dawaj, dawaj. Los! O, nawet załadował. Nawet nieźle wygląda.
Tam gdzie bliżej, w prawo.
Patrz, nawet nieźle wygląda ta KW1, nie?
No taka bardziej
Plastik.
matowy plastik.
No, matowy plastik, prawda. Aż przypomina mi się plastikowa wojna, taka gra, co się plastikowymi ludzikami chodzi. Takie zielone plastikowe ludziki rozwalają chyba niebieskie, czy tam szare, czy jakie.
Brązowe.
No, a, brązowe. Zielone rozwalają brązowe ludziki takie. I tam są czołgi, i tam jest taki samochodzik, co miny kładzie, ale nie pamiętam, jak to się nazywa. Ja grałem w to demo, ale przechodziłem to chyba ze 100 razy, te demo. Bo tak to lubiałem.
No, jedna misja. No, pamiętam.
Jedna misja i to by jak byliśmy mali. A czasem jak nie zdążyliśmy, bo nie chciało nam się tego robić, tam tego, to jak się przegrywało, to było tak, że był pokazany taki płotek i przez ten płotek przeskakują owieczki.
Jak się przegrało?
Nie, jak się spóźniło.
Co to za gówno tu walnęło?
Nie wiem, jakieś gówno. Coś wybuchło? A, to tylko jakieś gówno.
On.
Fajnie. Cichy wybuch. Nie wiem. Poduszka tu była, czy co?
10 FPS-ów.
Uszkodzili nam wieżę. Obraca się wolniej.
No kurma, dziękuję.
Tego chcieliśmy.
Co we mnie trafiło, jakbym wiedział. A, marder.
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili!
I T29.
A, kontuję, kontuję, kurde, kontuję.
I w ogóle T20, T49 ma chyba te.
Golda.
No właśnie, czyli pociski takie zwykłe jako gold. Tak?
A, kumulacyjny.
Nie. Podkalibrowe, o.
A, no tak. Prr, prr. Kurwa, jakbym w tamto jebnął.
O, w ten włas.
Podobało się?
No.
Mam więcej.
Ale jakbym tego syfly walnął.
Co tam gówno robi po drugiej? Dobra, nieważne. To by z powierzchni ziemi zdmuchnęło.
Jakbym... No właśnie, o, w ogóle nowy stug.
Co?
Że nowy stug jest.
Jak nowy stuk.
No nowy stug.
Jak?
A tak po prostu.
Bo co? Coś zmienili w nim? Cel?
O, super, super, nie, przecież mierzyłem tam.
Mówiłem.
Sztug jedzie z tej.
Stug 3G.
A tu AT2.
Go! W dupę.
W dziesiątkę.
O, jak pięknie.
Straciliśmy gąsienicę.
O, świetnie.
Czołg unieruchomiony.
Gdzie cel? Cel?
Oberwaliśmy z wozu!
Ale coś mnie rozwaliło!
BDR. Dobra, wyjdź.
Gracz
Co to jest?
Patrz, jak zmienili.
No nawet polskich znaków nie umieli wgrać, co za debile.
W końcu Ruscy. Według mnie zepsuli tą grę.
No.
Czekaj. Patrz, sztuk 1... Oj, sztuk 3G. No tam, Hetzer, idioto. Idioto.
Ej, dobra, nieważne, wychodź. No wyłaź.
<sighs> Szkoda gadać na tą grę. Nie wiem, zepsuli coś, już mi się nie podoba.
Jeszcze 5 minut.
Wolę już grać w FPS-y. O wiele. A to jest MMOR, MMO coś tam.
No.
O tym se pojadę, o tym.
O, bardziej go przyciemnili.
No.
Tak, a walniemy mu więcej farby. A co tam? Nie żałujmy. W końcu Francja.
No, bo się zaraz Francja obrazi. Ty, dali nową muzykę?
Chyba.
No nie. No, taką inną poprawili jakby. No nie?
No.
Nie, to jest nowa muzyka.
A ten... Poprawili właśnie tego ARL 44, bo on się składa z samej blachy i grubej warstwy farby.
<laughs> A, prawda. A, nawet fajna muzyczka.
No, dlatego tyle ma.
Nowa. Chyba czysta taka.
Koniec. Przecież.
A.
Yeah! O. Pięknie.
Siema! Siemki.
Mamy Hummela i co to było? I dwa razy większego od niego GW Tigera P.
Ciekawe dlaczego mnie aż na takie tiery wywaliło. W ogóle staty to mi się strasznie ostatnio zepsuły.
Wszystko w dół.
A ja się staram. Dlaczego mi zawsze taką debilną drużynę losuje? <sighs> To jest po prostu rządzenie losu, nie wiem.
Brak słów.
Komputer losujący się zepsuł.
Ha.
Pięknie. Do kogo strzelasz, idioto? Przecież tu nikogo nie ma.
No, weszło pięknie. I pac. No. Silnik płonie.
Zaraz mnie rozwalę, spokojnie.
Jedna z gąsienic uszkodzona. Gąsienica zerwana, stoimy!
O, super. Ale mam dużo życia. Aż chce mi się żyć. Tak. Patrz. Dali jakieś gówno.
Zawieszenie naprawione.
Gdzie?
Na wieżyczce widzisz taki pipsztak?
Gąsienica naprawiona. Jazda!
Czekaj, oto widzisz?
To o?
No jakieś termometry dali. Czekaj, kurde, bo mi się coś tu psuje. A nie, jest git. No to tak, mam wchy życia. Chce mi się żyć. I w ogóle jest zajebiście. SLPL.
No niestety.
Zniszczony!
A co mnie rozwaliło? Pieprzę. Pieprzę to zjebaną grę. Nie gram już to chyba, nie wiem. Zrobimy sobie przerwę pół roku, jak będzie nowa aktualizacja, bo ta mi się coś nie podoba.
No, a zatem czas sobie ludzie, będziemy się z wami żegnać, więc subskrybujcie, łapkajcie do góry, dobre komentarze, ja was proszę i zachęcam was do oglądania moich innych filmików z gry, grający tam się z wami żegnam.
Ja też z wami żegnam, cześć!
Nara.